Witajcie w kolejnym odcinku z Cities: Skylines. Mamy giełdę, jest tutaj mnóstwo inwestorów, mnóstwo jakichś biznesmenów i pytanie, gdzie oni w ogóle mają mieszkać. Przyjeżdżają z zagranicy, z innych miast, a gdzie oni się mają przespać? No właśnie, przydałaby się nam jakaś strefa hotelowa i myślę, że właśnie można by ją tutaj w okolicy wybudować. Zacząłbym może od tego, że jednak wytnę te wszystkie drzewa, ponieważ tak jak ktoś zauważył w komentarzu, to ma być nowoczesne miasto, a ja tutaj mam po prostu las, więc właśnie przed budową można by to wszystko wycinać. I też jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą zauważyliście, czyli to, że w tym miejscu miałem drogi jednokierunkowe, czyli można było wjechać, a potem sobie tutaj kręcić i tak naprawdę nie było wyjazdu. Po drugiej stronie tak samo było. Także dziękuję bardzo, że to zauważyliście, że napisaliście. No i przynajmniej to będzie działało tak, jak powinno. Okej, wracamy do tej strefy hotelowej, tak? Tutaj z tego miejsca widziałbym taką drogę, która by się łączyła jak najbardziej. Jest jakaś bezpieczna odległość od tego skrzyżowania, także możemy tak zrobić później. To też na pewno sobie połączymy. Jeśli chodzi o to miejsce w środku, wiecie co, nie będę tutaj dawał takiej zwykłej drogi, przy której coś bym budował, raczej jakieś miejsca parkingowe. Tak, będą hotele, więc też będzie dużo ludzi, także jakieś parkingi po prostu obowiązkowo muszą tutaj być. To bym sobie lekko cofnął i zaraz jeszcze spróbowałbym wyłączyć tu kratki, bo chciałbym, żeby to było właśnie tak na równo. Możliwe, że jeszcze kawałeczek, coś w tym stylu. No dobra, zostawmy to już tak, jest wystarczająco blisko. Ta droga tak naprawdę mogłaby przejść jeszcze kawałek dalej, powiedzmy, że na przykład gdzieś do tego miejsca i wtedy tutaj na końcu idealnie by się zmieściła jakaś ścieżka, także przeprowadźmy ją sobie jakoś tak i będzie dało się idealnie spod tych hoteli przejść w stronę tej giełdy, w stronę tej strefy finansowej. I żeby tutaj nie robić jakiejś osobnej strefy, to ja bym po prostu powiększył tę strefę finansową i ustawię tutaj, żeby wszystkie te budynki komercyjne służyły po prostu za hotele. To jest ta opcja, specjalizacja turystyczna. Ok, to sobie zaznaczymy i wtedy nawet jak tutaj jakieś małe sklepiki są czy coś, to się zamienią na hotele. O, na przykład tutaj teraz coś zniknęło i jakiś taki powiedzmy mniejszy hotel bezpośrednio na tej strefie będzie, tutaj też się to przebuduje. Ale takie większe i bogatsze hotele, no to właśnie byłyby gdzieś w tej okolicy, na pewno tam, gdzie są takie pełne kratki. Zaznaczymy sobie to właśnie na ciemno niebiesko. Tu są trochę mniejsze, więc żeby to wszystko wszędzie tak samo nie wyglądało, także tu zrobimy trochę takich mniejszych hoteli. Na tym narożniku, wiecie co, tu już na siłę budynków nie będę wpychał. Tu można dać parę ścieżek, jakieś krzaczki, coś takiego. A tutaj z tyłu zmieściłby się nam taki parking, tylko że najpierw muszę go postawić, dobra, gdzieś na przykład w tym miejscu odwrócimy sobie go o 180 stopni i przestawimy tutaj gdzieś za te budynki. Powinno coś takiego wystarczyć, to znaczy trochę mało tych parkingów. Myślałem, że trochę więcej mi się tego zmieści, no ale co, w tym miejscu to już takiego małego nie mam, żeby zmieścić, no ewentualnie ten taki podłużny. W sumie czemu by nie, dobra, wstawmy go sobie tam. Tutaj jakoś właśnie na końcu tej drogi, coś takiego i teraz zobaczmy, jakby to wyglądało. Myślę, że może być i w takim razie tam jest jeszcze takie puste miejsce przy samym wjeździe, więc tutaj też bym sobie taki parking wstawił. Ok, Niech to już wszystko po prostu będzie w betonie. No i oczywiście jeszcze parę ścieżek by się tutaj przydało. I przejechalibyśmy sobie jakoś stąd przez tą jedną niebieską kratkę, trudno, ją tam trochę uszkodzimy dalej. Przejechałbym jakoś w ten sposób, żeby już tamtej nie uszkodzić i teraz dosyć prosto do narożnika tego większego parkingu i żeby właśnie iść jakoś równo za tymi budynkami finansowymi. Idziemy sobie dalej, czy tu się uda nic nie uszkodzić? Może być ciężko, zaraz będę próbował. Na razie to doprowadzę sobie do tego miejsca i tutaj też mamy miejsce pomiędzy budynkami, więc to można idealnie przeprowadzić. A jeśli chodzi o to, to ja chyba będę wolał jednak uszkodzić ten budynek finansowy. Tak, niech on się zbuduje jakiś mniejszy, a tutaj, żeby mi taki wysoki hotel się nie zniszczył. Czyli przejeżdżamy w ten sposób i stąd na przykład jakoś prosto do tego miejsca i do tego narożnika, tylko też, żeby tego sklepu nie uszkodzić, dojedziemy sobie dotąd. No dobrze, także taka ścieżka, gdzieś tu jeszcze jakieś podłączenia, to znaczy ja bym widział jeszcze na przykład przejście przez ten parking, bo raczej ludzie by mi się tutaj kręcili i podłączamy się w takim razie gdzieś tu, tylko nie chciałbym znowu jakiegoś budynku uszkodzić. Jeszcze sobie to trochę przesunę, żeby ten beton jakoś tutaj ładniej wyglądał, kawałeczek w tę stronę i mam nadzieję, że tutaj więcej tych kratek nie uszkodziłem. Na szczęście nie. Gdzie jeszcze na pewno będzie potrzebne wyjście, to tutaj, obok tego hotelu. Zrobimy sobie takie przejście i to tak naprawdę chyba tyle. Więcej tych ścieżek bym już tutaj nie potrzebował. Nie, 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 wszędzie się da podejść. Także teraz spróbuję sobie to jeszcze jakoś poozdabiać. No i wyszedł taki teren za tymi hotelami, tutaj jakiś kamyczek na ozdobę, ogólnie jakieś krzaczki plus jedno drzewko i jakieś tam choinki też powsadzałem. Tutaj jest takie przejście w sumie dosyć blisko tego drzewka, ale raczej powinni przejść, tak, jak najbardziej. Trochę wystaje na ścieżkę, ale dadzą radę i później tutaj też jeszcze jedna taka choinka przy tym parkingu. Przejeżdżając dalej w tym kierunku, tutaj mamy jeszcze taką dużą choinkę, jakoś tak bardziej przy tej głównej drodze. Czyli tyle, jeśli by chodziło o ozdabianie tego terenu. Trochę tych hoteli mamy, ale myślę, że przydałoby się ich trochę więcej, czyli jeszcze na przykład po tej stronie ulicy bym zamalował na przykład całe to na ciemno niebiesko. I tutaj w środku też niby by coś mogło być, tylko chciałbym może jakoś przełamać tą taką równomierną siatkę i zrobić na przykład jakiś wjazd do środka, powiedzmy, że jakoś w tym miejscu i tutaj jeszcze taką drogę, a powiedzmy, że na przykład gdzieś dotąd. Tylko jeszcze oczywiście bardzo ważna rzecz, czyli żeby mi się tutaj w ogóle te hotele budowały, musimy sobie przedłużyć troszkę tę strefę gdzieś tak na przykład dotąd. Tutaj jeszcze po tej stronie ulicy coś takiego musimy mieć. No i teraz możemy sobie to zaznaczać, tylko też nie chciałbym wszędzie mieć takich dużych budynków, także powstawiam właśnie trochę takich większych, a gdzieś pomiędzy nimi, żeby te hotele były też troszeczkę mniejsze, czyli na przykład coś takiego tutaj możemy tak na przemian, żeby te budynki stały. Dalej, przy tej ulicy może po prostu więcej jakichś małych budynków, tutaj też jakiś dłuższy pasek z mniejszymi by mógł być, później coś większego i na przykład jeszcze do końca tej ulicy taki mały hotel. Tu się zrobiła taka przerwa, także na pewno można by tu umieścić jakąś ścieżkę. Przejechalibyśmy sobie jakoś tak po środku, tego nie będę już przesuwał ani do jednej, ani do drugiej strony, no i oczywiście jeszcze ścieżka przy tych hotelach i po drugiej stronie też by się coś przydało, może to być właśnie tak kawałek przesunięte, żeby no właśnie nie było wszystko takie idealnie równe. Wyjścia stąd raczej już bym tutaj nie robił, nie, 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 tu już będą jakieś inne budynki nie hotelowe. Tych hoteli to już raczej powinno mi wystarczyć, trochę ich jest. Tutaj na rogu, no to właśnie, można by zrobić jakąś taką strefę bardziej IT, czyli przy głównej drodze na pewno budynki IT, tutaj też budynki IT, a tu, jeśli dobrze to mam zaznaczone, to już się powinny budować zwykłe sklepy i tak bym właśnie to chciał, czyli to zaznaczymy sobie na ciemno niebiesko, tylko że tu już będzie sklep, a obok będą hotele. No i powstał nam tutaj taki plac, który też jakoś trzeba by ozdobić. Takie drzewko plus krzaczki naokoło, tak naprawdę nic w tym miejscu więcej nie potrzeba. Co ja tutaj jeszcze zauważyłem, to to, że na tym przystanku autobusowym, czy tam może bardziej na tym dworcu jest strasznie dużo ludzi. To są te autobusy międzymiastowe, które nam jak na razie przewożą tych ludzi w momencie, jak jeszcze nie mamy pociągów. Powiem tak, coś by tutaj trzeba jednak pozmieniać, ponieważ jak widzicie, tak naprawdę w każdym autobusie jest 30 na 30, ludzi na przystankach, zobaczcie, 600 coś, 200 coś, tutaj 400, także może na razie nie będę zwiększał ilości pojazdów, chociaż możliwe, że to też zrobimy, ale najpierw zwiększyłbym jednak pojemność tych autobusów, czyli dajmy coś takiego na 80 i powiedzmy, że mogłoby ich 10 jeździć, także będą mieli w ogóle jakąś szansę, żeby dotrzeć na tamtą wcześniejszą wyspę, tutaj nie wiem, do pracy albo gdzieś na pociąg, zanim jeszcze doczekają się swojej stacji głównej, która jak na razie jest w budowie. I też jeszcze jedna taka rzecz, która mi się nie podoba, to znaczy, że to jest tak naprawdę jeden przystanek. No dobra, trochę ich jeszcze tutaj jest, ale jak z dalszych części tego miasta chcą dotrzeć na dworzec główny, no to nie wiem, albo pieszo, albo jakoś samochodem. Także zrobiłbym tutaj może jakąś bardziej lokalną linię autobusową, gdzieś na przykład spod tej giełdy, może być prosto pod wejściem przystanek. I pojechalibyśmy gdzieś w kierunku tej strefy mieszkalnej. Możemy tak naprawdę nawet wjechać tutaj między te wszystkie budynki. Jak najbardziej autobus może tak jeździć, jak będą jakieś tramwaje, no to wiadomo, głównymi drogami, ale takie coś to może sobie między tymi domami jeździć i zawrócilibyśmy na tym ćwierćrondzie. Tak, zrobię taką linię, żeby jechała po prostu tam i z powrotem, tutaj między wszystkimi tymi budynkami i wracamy pod giełdę. Tylko w sumie jeszcze jedna rzecz. Może niech to nie zawraca tu, bo wolałbym, żebyście jeszcze podjechali na przykład na ten dworzec. Tak, to będzie trochę lepszy punkt przesiadkowy. Dobra, więc tutaj się zatrzymacie, będziecie się mogli albo tutaj przesiąść, albo właśnie na tym głównym dworcu. Na razie ta linia jakoś super nie wygląda, ale jak to miasto będzie większe, no to będziemy to rozbudowywać. Na razie, żeby chociaż trochę łatwiej było im tam podocierać. I nie wiem, czy zauważyliście, ale w tym nowym mieście nie mamy żadnych szkół na przykład, tak? Więc możliwe, że jak dostawię coś takiego, to też jednak ci ludzie nie będą musieli w ogóle tak wyjeżdżać tam do tego sąsiedniego miasta i ja bym tu stawiał właśnie takie duże rzeczy, tak? Duża szkoła podstawowa.
I przynajmniej podstawówkę chciałbym postawić gdzieś dosyć blisko tych mieszkańców. Jeszcze tam jakaś szkoła średnia, uniwersytet, załóżmy, że sobie będą mogli dojechać autobusem, ale chciałbym jednak, żeby do podstawówki mieli bardzo blisko. I tu jest chyba idealne miejsce, w którym mi się taki budynek zmieści. Tak, może poza tym, że lekko mi tutaj na drogę nachodzi, ale to bym na przykład kawałek jeszcze przesunął w tym kierunku i powinno być w miarę dobrze, o ile gdzieś tutaj nie najechałem. Nie, no tu jest jeszcze trochę miejsca, chyba że jakoś za bardzo zasłonimy chodnik, to znaczy tak, trochę się chodnik zasłonił, także ja bym to przesunął ok, bardziej w tym stylu i teraz zobaczymy, czy w ogóle tu się udało. No na ten chodnik niestety dalej mi to tutaj nachodzi. Czy dałoby się na przykład jakoś tę drogę przesunąć, tak żeby bardzo tego nie zniszczyć? No powiem tak, trochę by się dało i może nawet jakoś bardzo nie będzie widać, że coś tu było zmieniane. No może być, może być, tylko boję się, że zaraz mi się te budynki wyburzą, chociaż nie, te kratki też się jakoś przesunęły, zaraz tutaj w razie czego coś się odbuduje. W tym miejscu jakiś mały sklepik, żeby sobie uczniowie mogli na przerwie podejść, czy coś takiego i tu jeszcze taki mały kawałek terenu jest, także no nie wiem, jakieś takie drzewko, tak. Coś tutaj można dać, jakiś na przykład taki krzaczek, jeden, drugi, ale żeby tego za dużo już nie było. Jeszcze zobaczmy, jak to wygląda po drugiej stronie, ponieważ no tutaj też jest niestety trochę pusto. Nawet by się jakieś sklepiki zmieściły, tak, dwa takie małe sklepiki idealnie też w pobliżu szkoły myślę, że się przydadzą. I też jeszcze coś, o czym pisaliście w komentarzach, czyli to parkowanie tych ludzi na tych głównych drogach. Mają pełno parkingów pod giełdą, pod mieszkaniami, także absolutnie nie ma potrzeby, żebyście mi tutaj parkowali, to wszystko sobie powyłączam. Chyba wszystko wyłączyłem, jak o czymś zapomniałem, to jeszcze będę zmieniał, wydaje mi się, że wszystko. Także teraz powinny być jakoś bardziej zapełnione te parkingi, czy to właśnie prosto pod tymi budynkami, czy na przykład te, które ja budowałem, czyli gdzieś o tutaj z tyłu, ewentualnie ten wielki parking pod giełdą. A jak już jesteśmy przy giełdzie, to ja chcę zobaczyć, jak tam nasza inwestycja w te służby pogrzebowe. 262 tysiące zysku. Wiecie co? Może ja to sprzedam, ponieważ jak sobie klikniemy tutaj, zobaczcie, żeby awansować na drugi poziom, trzeba zarobić 50 tysięcy i wtedy mamy premię podatkową 2%, czyli w tej strefie będą mi płacili wyższe podatki i nie będą na to aż tak narzekali. Także ja bym sobie to sprzedał. Tak, chcemy po prostu sprzedać wszystko i awansujemy sobie. Pokażcie mi, jak to teraz wygląda dokładnie. Ten pasek mamy zapełniony, koszt ulepszenia 15 tysięcy oczywiście bierzemy i od razu możemy ulepszyć na poziom trzeci, a żeby ulepszyć na kolejny poziom, to musielibyśmy zarobić 750 tysięcy. No więc to trochę jeszcze potrwa i przy okazji zobaczcie, to już nie jest jakaś taka mała giełda, jak była wcześniej. Powiedzmy, że tylko taki budynek, tylko dobudowali nam tutaj kolejne piętra. No dobrze, tylko że teraz trzeba by iść z jakimiś kolejnymi inwestycjami i powiem tak, może na razie nie ten fundusz służb pogrzebowych, tylko zainwestowałbym sobie na przykład w fundusz opieki zdrowotnej i zaraz postawimy jakiś szpital. Czy kupujemy 1000 akcji po 1039 za akcję, łączna cena 1 039 000, biorę, tak, biorę wszystko i zaraz serio, powstawiam im tutaj jakieś szpitale, kliniki i powinni być zadowoleni i to nam poszybuje w górę i znowu jakieś szalone pieniądze zarobimy. I tutaj też szedłbym w te duże budynki, czyli właśnie na przykład taki duży szpital i trzeba by na niego znaleźć jakieś dobre miejsce. Gdzieś na pewno przy głównej drodze i gdzieś, gdzie może za bardzo nie przeszkadzałby mieszkańcom. Może tutaj, gdzieś tak bardziej na uboczu. Wiadomo, kiedyś to pewnie będzie jakoś bardziej zabudowane, ale na razie niech to sobie właśnie tak będzie na uboczu. Oczywiście będziecie tutaj potrzebowali też wody już. Damy wam nawet ciepłą wodę. Proszę bardzo, taka rura tutaj dla was. Patrząc jeszcze tutaj na te potrzeby miasta, to widzę, że strasznie słabo jest z tymi śmieciami. Co jest? Czy ja tutaj nie mam żadnej spalarni ani nic? Możliwe, że ja tego nie postawiłem. No chyba właśnie nie, słabiutko. Najchętniej pewnie dałbym jakiś taki zakład przetwarzania odpadów, kolejny, ale on jest za drogi. Głównie jeśli chodzi o utrzymanie na tydzień. 5400, my w tym momencie tracimy jakieś 40 tysięcy tygodniowo. Coś będzie trzeba zrobić z tym budżetem. Na razie to ja bym dał po prostu jakąś taką spalarnię. Powiedzmy, że tutaj jedna, może nawet dwie, ponieważ to miasto się będzie rozrastało i powiedzmy, że jakieś jedno chociaż centrum recyklingu. Więc no coś powinni tych śmieci odebrać teraz. A zobaczmy sobie na nasz budżet. Czy możemy tutaj coś zrobić? Podatki mamy już poustawiane na 12%, więcej raczej bym nie chciał. A jeśli chodzi o budżet, widzę, że mamy 150% na elektryczność. Czy ja nie produkuję już za dużo prądu? No właśnie. Mamy nadwyżkę, więc ja jednak proponowałbym to zmniejszyć. 100% powinno wystarczyć. I jeszcze sprawdźmy w takim razie co z wodą, ponieważ tutaj mam 120%, a jeśli chodzi o wodę, to jest dostępność ogrzewania, tego nie chcę, zwykła woda też tego jest mnóstwo. Także tutaj możemy sobie oszczędzić, ustawmy to po prostu na 100%. Widzę też, że edukacja jest ustawiona na 150%. Co ja wtedy myślałem? Czemu ja tak zrobiłem? No jest niby jakiś problem ze szkołami średnimi, ale to dobudujemy kolejny budynek. Z uniwersytetem jest genialnie, z podstawówkami też. Także przykro mi, ale ja bym to jednak dał na 100%, żeby to miasto jakoś zaczęło w ogóle zarabiać. Dobra, zostawmy to na razie tak i przynajmniej nie będziemy aż tak dużo tracili, a widzę, że w tym momencie nawet zarabiamy. Tak, 4000 ajdź i znowu spadliśmy. Będzie skakało, ale przynajmniej nie będzie aż tak źle. Problemy też tutaj mamy z policją, tak? Przestępczość na parkingu. No niedobrze. O, już zniknęło. No ale policjantów też trzeba jakiś postawić, oczywiście. I nie postawiłbym może jakiegoś takiego zwykłego komisariatu, tylko przeszedłbym sobie do tej ostatniej zakładki, do pakietu twórców. I tu mamy coś takiego z Content Creator Packa High Tech Buildings, jak agencja wywiadu. Z tego, co ostatnio sprawdzałem, to to działa jak komisariat i więzienie w jednym. Więc można by właśnie coś takiego postawić. Czegoś takiego jeszcze w tym mieście na pewno nie mam. I w tym celu zrobiłbym na przykład jakąś drogę, tutaj kawałek za szpitalem, podjechalibyśmy sobie w stronę autostrady, no bo to też nie musi być jakoś super widoczne, postawmy to gdzieś tu. Mieszkańcy tego jakoś bardzo nie muszą widzieć. W tym budynku rządowym gromadzi się informacje i prowadzi inwigilację twojego regionu. No okej, i jak widzicie, przestępców w więzieniu 0 na 15, radiowozy 2 na 20.
3 na 20. No, czyli policja i więzienie w jednym. Jeszcze tutaj oczywiście wodę trzeba im dać. Podłączmy sobie jakąś taką ciepłą rurę do tego miejsca. No i jeszcze nie mam tutaj strażaków. Te tereny są w ogóle niezabezpieczone. Jak coś, to muszą stamtąd jakoś dojeżdżać, ewentualnie jakiś helikopter musi podlecieć, więc postawimy sobie dużą stację straży pożarnej. No i to mi się wydaje, że też może być właśnie gdzieś przy tej drodze, tylko że ja bym ją przeprowadził chyba jednak jeszcze kawałeczek dalej. Powiedzmy, że gdzieś tak dotąd i teraz dopiero przy tym postawimy sobie taką jednostkę straży pożarnej. No więc teraz w naszym mieście powinno być już bezpieczniej, nie powinni aż tak bardzo narzekać. Jeszcze może bym tą szkołę średnią postawił, bo właśnie z tym też były jakieś problemy. Duża szkoła średnia oczywiście. I takie coś postawiłbym gdzieś tutaj na przykład naprzeciwko tej strefy hotelowej, tylko wydaje mi się, że można by to dosunąć jeszcze na przykład trochę bliżej do skrzyżowania, może nie do samego skrzyżowania, ale właśnie troszeczkę bliżej niech to będzie. Właśnie tak myślę, żeby w przyszłości na przykład tą główną drogą jakiś tramwaj jechał, więc wtedy też będą sobie tutaj mogli wysiąść, podejść prosto do szkoły, później też jakiś przystanek tramwajowy powiedzmy w tej okolicy przy tym dworcu głównym, także dojazd powinien być dobry. Co tu się jeszcze dzieje w tym mieście, bo widzę, że cały czas coś się świeci, brak wystarczającej ilości towarów na sprzedaż. Tutaj tak samo jeśli chodzi o was, brak wystarczającej liczby klientów. To jeśli nie macie towarów na sprzedaż, to ja bym proponował postawić w okolicy jakiś magazyn, żeby jednak oni mogli przywieźć te towary i potem jak będzie taka potrzeba, to te sklepy by sobie to stąd brały. Średni magazyn na przykład, czy byśmy zaszaleli duży magazyn? Nie no, wiecie co, bez przesady. Średni powinien jak na razie wystarczyć i ja bym sobie go postawił gdzieś może tutaj na zakręcie, powiedzmy w tym miejscu i to oczywiście trzeba jeszcze skonfigurować. Tryb magazynowania może być zrównoważony jak najbardziej, a magazynujemy w tym miejscu strefy komercyjne towary. Okej, także zawsze jakiś zapas w okolicy będzie, też myślę, że to lepiej będzie działało w momencie jak będę miał w tej okolicy gdzieś jakąś strefę tego przemysłu 4.0, wtedy zawsze jakieś te produkty będą i te sklepy powinny być szczęśliwsze, no bo w tym momencie no to muszą gdzieś tam przywozić z daleka i to pewnie trochę trwa. I co ja tutaj widzę? Na tej wyspie są jakieś straszne problemy z transportem dla zmarłego mieszkańca. Możliwe, że my dlatego tyle zarobiliśmy na tych akcjach, że przeszła nam tutaj jakaś fala zgonów i po prostu mieli co robić w tych krematoriach. No kto wie, gdzie ja tutaj mam krematoria? W tym miejscu na przykład jakieś stoją. Co tu się dzieje? 7 na 7, później w tym 8 na 8. No oni już po prostu nie wyrabiają i też tych ludzi nie mają jak zbierać. Tutaj tak samo. Może, wiecie co, może ja znowu w to zainwestuję i rozbuduję troszeczkę to, bo w tym momencie nam to trochę spadło. Dobra, biorę, biorę i buduję teraz krematoria. Powiedzmy, że takie może zwykłe krematorium gdzieś tutaj w tej okolicy, gdzie mamy policję, straż pożarną i szpital, postawiłbym właśnie coś takiego i na tamtej wyspie w takim razie też będzie trzeba trochę tego dobudować.
Może gdzieś tu powiedzmy przy brzegu jakieś właśnie takie krematorium by mogło być. To znaczy, no nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Oni niby są szczęśliwi, jak takie coś mają przed oknem. Nie no, wiecie co, może jednak postawmy to mimo wszystko kawałek dalej. Tu gdzieś na przykład przy tych schronach w lesie jakieś krematorium sobie może być. Dobrze, takie coś. I też z tego co widziałem, to ten cmentarz, który tutaj jest, jest pełny. Także może ja tu włączę jakieś opróżnianie, niech oni przewożą ich do krematorium, a dzięki temu zawsze ten cmentarz troszeczkę też pomoże w zbieraniu tych zmarłych mieszkańców tutaj z okolicy. Tylko że i tak ogólnie tego mamy strasznie mało tutaj, tak? Tylko w paru miejscach, więc może jeszcze na przykład przy tym cmentarzu jakieś takie krematorium jedno, dobra, już jedno mamy, drugie może jakoś bardzo nie przeszkodzi, tutaj sobie go gdzieś postawimy i przynajmniej to będzie logiczne, że właśnie gdzieś obok takiego cmentarza, a nie na jakimś brzegu rzeki prosto przed domami. No i pięknie mi tutaj wyjeżdżają te karawany, zobaczcie ile ich jest i zobaczmy sobie teraz w takim razie, jak te ceny akcji nam tutaj podskoczyły, bo wydaje mi się, że trochę powinny, chyba że to tak szybko nie działa. No na razie tracimy 12 tysięcy, poczekajmy, poczekajmy, niech tam wszystkich pozbierają i może coś z tego będzie. I co ja tu widzę? Policja jedzie mi tymi drogami, bez sensu, po co ta policja jeździ tam? To muszę sobie zrobić tak samo jak kiedyś, czyli po prostu na tej autostradzie wyłączyć możliwość przejazdu dla takich pojazdów. Karetki nie jeżdżą, śmieciarki nie jeżdżą, inni tak naprawdę mogą. Na drugim pasie robimy dokładnie to samo, żeby właśnie nie było tak, że oni tam jeżdżą, a potem tu się coś dzieje i nie ma żadnych pojazdów. Także niech każdy trzyma się po prostu swojego miasta i tutaj na tym moście zrobię to samo. Okej, także powinno być teraz trochę lepiej. Mamy spore zapotrzebowanie na tych mieszkańców, więc tak mi się wydaje, że można by nawet tutaj dać ich trochę przy tej głównej drodze, w okolicach tych torów, jak najbardziej. Całe to, na przykład przy tej szkole, zamalowalibyśmy sobie na zielono, tylko też nie jakoś za daleko, powiedzmy, że tylko do tego skrzyżowania. Jeszcze sprawdzę na pewno, czy tutaj jest woda, okej, jest. No i też widziałem jakiś komentarz, że w ogóle nie dbam o hałas. Jak to nie? Włączmy sobie tutaj mapkę. Mieszkańcy są w tym miejscu, tak? I oni są w miarę na takim białym. Lekki hałas jest od tych małych sklepów, ale to nie jest jakiś wielki problem. Jak się mieszka w mieście, to to, że słychać przejeżdżające samochody, to jest normalne. Zobaczcie tutaj po lewej, tak naprawdę 17% jesteśmy w rejonach tego niskiego hałasu, także no nie ma tragedii. Problem by dopiero był, gdyby nad tymi budynkami pojawiały się takie znaczki, że mieszkańcy chorują z powodu hałasu. A teraz nic tutaj takiego nie ma, nawet jak mieszkają trochę blisko drogi, tutaj też, obok tych torów, na razie to w ogóle nic nie jeździ. A nawet jak przejedzie tam jakiś jeden pociąg raz na jakiś czas, to nic się nie stanie. Tutaj też, niby mamy jakieś wysokie budynki, hotele, trochę hałasu jest, ale ile go tak naprawdę dotrze do tych mieszkańców. Także no takie są uroki mieszkania w mieście, nie przesadzajmy już z tym hałasem. Też ktoś ostatnio się mnie pytał, czy ja mam dalej włączone te katastrofy losowe. Oczywiście, że mam. Użyj katastrof losowych, losowa częstotliwość nie jest może jakaś wielka, no ale też nie o to chodzi, żeby nam co chwilę się coś działo. Także jest spokojnie, jak spadnie jakiś meteoryt tutaj w środku, to będzie ciekawie, ale też nie ma co, żeby one po prostu codziennie nam tutaj spadały. Skoro tutaj mamy taką szkołę Średnią oraz jakichś mieszkańców, to ja bym może proponował dołożyć jeszcze jakąś bibliotekę. Dosyć rzadko to stawiam, także w sumie czemu nie? Postawilibyśmy to jakoś właśnie tak, myślę, że na rogu i moglibyśmy nawet to dosunąć jakoś bliżej do tej szkoły, tak. Powiedzmy, że coś w tym stylu i tu nam powstał taki pusty teren, na którym można byłoby zrobić parę ścieżek, czyli na przykład dojście tutaj pod ten budynek i z tej strony myślę, że tak samo dojście, tylko że tu jest jakiś krzaczek. No trochę słabo, że on akurat jest w tym miejscu i w ogóle teraz tego nie przesunę. Musimy sobie to złapać, wysunąć kawałek, wrócić teraz z tym budynkiem i w sumie tutaj też jest krzaczek. Dobra, to chyba musi być jednak mimo wszystko troszeczkę dalej. No i by tak wypadało, żeby ta ścieżka była gdzieś na przykład w tym miejscu i tam, żeby też tamtego nie uszkodzić, to musielibyśmy przejechać no jakoś powiedzmy tędy. Dalej tam też jeszcze oczywiście pojedziemy, zobaczymy, co jeszcze z tym będzie, no a tutaj to niech już będzie powiedzmy taki teren zielony. Parę jeszcze tych krzaczków dołożę, no bo to trochę tak dziwnie, że tylko dwa są, także tutaj coś. Nie są może one jakieś najpiękniejsze, ale już chciałbym, żeby pasowały do tych, które tutaj były wbudowane. A na tym narożniku myślę, że można by jeszcze wstawić taką ozdabianą choinkę. Tak, przy szkole, przy bibliotece. Takie dosyć ważne miejsce, także ubrana choinka może być. A pod choinką oczywiście nie mogłoby zabraknąć prezentów, także w naszym mieście prezenty w postaci kamieni. Okej, parę niech ich sobie tutaj będzie, troszeczkę ciekawiej to będzie wyglądało. Tak sobie w ogóle myślę, czy nie zrobić tej linii jeszcze w jeden taki ciekawy sposób. Tylko do tego musiałbym zaznaczyć tutaj totalnie nową strefę, powiedzmy, że właśnie gdzieś do tego skrzyżowania. I ustawiłbym sobie tutaj coś takiego jak przyległe budynki mieszkalne. I to nie są jakieś kamienice, zwykłe, współczesne budynki. Zaznaczmy to i myślę, że to właśnie fajnie by tu wyglądało, jakby była taka linia przy głównej drodze. A tego jeszcze wam w sumie nie mówiłem, ale tu z tyłu to chciałbym zrobić jakiś taki park przy torach. I to nie tylko po tej stronie, tylko on by jeszcze przeszedł na przykład jakoś pod tymi torami i tutaj po drugiej stronie też by coś było, także taki powiedzmy Central Park by tutaj był. Z torem przechodzącym przez środek. No ale z tym jeszcze sobie poczekajmy, a tu właśnie fajnie by wyglądała taka ściana z tych przyległych budynków. No fajnie, fajnie, to znaczy ciekawiej by może wyglądało, gdyby one były jednak wysokie, takie nie wiem, 10-piętrowce albo jakieś chociaż 7, bo w tym momencie to ta zabudowa jest trochę niska, chociaż też nie wszędzie muszą być wieżowce. Zobaczymy, może jak te budynki awansują, będą trochę wyższe. Aż tak się jeszcze na tym nie znam, to jest jakby co z tego DLC Plazas and Promenades. No, to jest pierwszy poziom. Poślij większą liczbę mieszkańców do szkół, aby móc ulepszyć budynek. Czy wszyscy nam się na pewno w tych szkołach pomieszczą? W szkole średniej tak naprawdę miejsc już więcej nie mamy, a jeśli chodzi o podstawówkę, to tutaj mamy 600 na 800, czyli jeszcze troszeczkę tych miejsc jest. Może jednak mimo wszystko postawiłbym jeszcze jakąś jedną podstawówkę, na przykład w tej okolicy. Tutaj gdzieś na przykład za tym wszystkim, przy jakiejś takiej drodze z deptakiem, może tu się w ogóle zrobi jakąś strefę dla pieszych, zobaczymy. To w tym momencie nie jest najważniejsze, ale postawiłbym właśnie taką drugą szkołę podstawową, dużą tutaj i ona mogłaby stać mniej więcej gdzieś tak w tym miejscu. Jeszcze lekko bym sobie może ją odwrócił, żeby ta droga trochę ciekawiej wyglądała. I tu by trzeba też zrobić jakieś połączenie, czyli wjechalibyśmy sobie między tymi budynkami, połączymy się do tego, no dobrze.
Czyli tam właśnie jacyś uczniowie będą sobie mogli tędy przejść. Nie wiem, co jest z tymi kłodami na tej mapie, ale niestety one się nie wyburzają, jak się robi jakąś drogę. Anarchię mam jedną wyłączoną, drzewną mam też wyłączoną, chyba że to jest zależne od tej anarchii do budowania dróg, no nie wiem. Mniejsza w tym momencie z tym. Woda do szkoły, oczywiście. Co to są za problemy? Brak strefy dla pieszych. Budynki przy deptakach dla pieszych muszą znajdować się w strefie dla pieszych. Ale że aż tak? Muszą? To jak muszą, to ja powiem tak. Na razie nie będę tutaj robić strefy dla pieszych, po prostu damy zwykłą drogę z drzewkami i już tak naprawdę po problemie. Ścieżkę za tą szkołą też możemy sobie jeszcze podprowadzić, kawałek na przykład prosto pod budynek, tutaj jakoś tak na przykład równo z tym budynkiem. Tu by się jeszcze pewnie taki skrót przydał, zróbmy na przykład coś takiego i oczywiście z tą ścieżką pójdziemy jeszcze dalej i tu się znowu połączymy jakoś z tą drogą. Dalej, przejście obok tego budynku jakoś tak i tak do drogi, to można by trochę do tych budynków mieszkalnych dosunąć też, żeby ten beton chociaż trochę ładniej wyglądał. I mamy już 510 uczniów. Dobrze, dobrze, dużo was, naprawdę. I to już widzę, że jakoś powoli nam awansuje, ale to pewnie jeszcze trochę potrwa, zanim to się wszystko ogarnie. A w dzisiejszym odcinku to już tyle, także jeśli wam się podobał, to koniecznie pamiętajcie, żeby zostawić tam jakąś łapeczkę w górę, piszcie komentarze, jak zauważyliście, że coś źle zrobiłem, albo po prostu jak macie jakiś pomysł, co można by zrobić lepiej, a jak nie macie żadnych pomysłów, to dajcie po prostu jakiś uśmieszek w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć, cześć.